No i mamy to. Wersow i Friz oficjalnie powiedzieli sobie tak. Dzisiaj, 18 sierpnia 2025 roku, ogłosili, że wzięli ślub. Ale to nie koniec sensacji. Para influencerów zniknęła z mediów na 2 miesiące.
News dla wszystkich zastanawiających się, co stało się z Wersow i Frizem.
Właśnie, ich w ogóle nie ma. Ja się pytam, gdzie jest Wersow i Friz? Gdzie oni są? Zero, zero totalnie jakichkolwiek newsów, żadnychkolwiek Instastory, nic, nic ich nie ma w ogóle.
Dużo osób zauważyło, że z internetu zniknęła Wersow i razem z nią Friz. Nie
Ej, czekajcie, bo ktoś napisał, może uczą Maję mówić w końcu. <laughs> Co wy piszecie?
dodają postów, storiesów, TikToków.
Znaczy, to jest oczywiste, że chyba biorą ślub, nie?
Wzbudziło to lawinę komentarzy i spekulacji, a teraz już wiemy, że był to po prostu czas ślubnych przygotowań. Zniknęliśmy na 2 miesiące, bo chcieliśmy skupić się tylko na nas i naszej rodzinie. Powiedzieliśmy sobie tak i chcieliśmy to przeżyć z najbliższymi w najpiękniejszym miejscu na ziemi. A teraz wracamy, szczęśliwsi niż kiedykolwiek i już niedługo zobaczycie naszą historię na dużym ekranie. Napisała zakochana dwójka, potwierdzając tym samym romantyczne spekulacje.
I have a secret to tell you. All the girls know, Jeremiah knows, but you have to promise me you're not going to say anything to any of the other guys because it's not their business. But I'm a mommy.
Ale to nie wszystko. Dla fanów przygotowano coś więcej niż zdjęcia. W październiku na wielkim ekranie, no bo w kinie, zobaczymy film dokumentalny pod tytułem Friz and Wersow – Miłość w czasach online,
Weroniko,
Karolu,
kocham cię taką, jaka jesteś.
kocham cię takim, jakim jesteś.
Kilka chwil za krótkich dni.
który opowie o ich związku w kulisach sławy,
Właśnie w to lato wzięliśmy z Karolem ślub i razem z najbliższymi mogliśmy przeżywać te najfajniejsze chwile wspólnie. A dlaczego to wszystko działo się za kulisami, a nie publicznie? Ponieważ chcieliśmy, by ten moment został tylko i wyłącznie dla nas w tamtym momencie. W tamtym momencie chcieliśmy się bawić, celebrować, z dala od różnych spekulacji, plotek i jakichś negatywnych emocji. I udało nam się to.
Ja wiem jak ty. Tylko bądź przy mnie, bądź.
Mam zaszczyt ogłosić was mężem i żoną.
oczywiście ceremonii i presji życia online. Premiera została zaplanowana na 3 października 2025 roku, a dystrybucją zajmie się Next Film. No dobra, pozbierajmy co wiemy, a czego się domyślamy. Choć miejsce ceremonii nie zostało jeszcze oficjalnie potwierdzone, no to można się domyśleć, że była to Grecja, z tego względu, że internet nigdy nie śpi i zrobiono zdjęcie Frizowi właśnie i Wersow, którzy byli na lotnisku w Krakowie i czekali na lot do Grecji.
Kim w ogóle jest Friz and Wersow? Gazeta Kultura nazwała ich pierwszą parą polskiego internetu i w sumie ma to sens. Stworzyli bowiem internetowe imperium, a teraz pokazują to wszystko na wielkim ekranie. Tymczasem Next Film zdradza kilka szczegółów. Internet nie dawał im szans. Od samego początku mierzyli się z falą krytyki, plotek i podważania ich uczuć. Karol Wiśniewski i Weronika Sowa to jedni z najpopularniejszych twórców polskiej sieci. Międzynarodowy symbol internetu od lat na szczycie, tak samo długo na językach. Reżyserem filmu Friz and Wersow Miłość w czasach online jest Krystian Kuczkowski, autor kinowych hitów dokumentalnych o Annie Przybylskiej, Buddzie czy Sanah. Jeżeli ktoś nie ma zupełnie pojęcia, kim jest Friz and Wersow, no to chyba tak w dużym skrócie ujmując można powiedzieć, że jest to para internetowych twórców.
Witajcie na moim kanale, ja jestem Weronika i w dzisiejszym odcinku zabieram Was na tripa na żółwie. Jesteśmy teraz na Zanzibarze razem z całą ekipą i dzisiaj wybiorę się razem z Karolem, Martą i Majkiem na wyprawę w poszukiwaniu żółwi. Także zostawiajcie łapki w górę, jeżeli taki odcinek Wam się spodoba i oczywiście subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem i żeby nic Was nie ominęło. A ja teraz zbieram ekipę i lecimy razem do busa i szukać żółwia.
Poznali się w 2018 roku, mają już ze sobą dziecko.
Kto jest lepiej przygotowany na narodziny dziecka?
To jest ciekawe w sumie.
Kto poświęciłby swoją karierę na rzecz wychowania dziecka? Czy będziecie pokazywać dziecko w internecie?
Łapka do góry albo łapka w dół.
3,
4.
Cześć, witamy się z Wami z Tajlandii, jest ze mną Karol.
Gorącej, gorącej.
I dzisiaj czas na kolejny test zgodności. Mamy dobry powód,
Wyjątkowa okazja jest, więc tym bardziej, nie?
żeby nagrać taki odcinek. Mamy pytanka, ja ich nie widziałam, bo przygotowały mi je asystentki. Ty też ich nie widziałeś, więc tutaj Ola będzie na mnie czytać. No i zobaczymy. Gotowe?
I wszyscy fani czekali po prostu na tę wisienkę na torcie. Karol i Weronika nie ukrywają swojego życia i w zasadzie każdy jego krok publikują w social mediach, robiąc sobie dodatkowy content.
W dzisiejszym odcinku stylizujemy Wersow i Friza.
Witamy ślicznie i co? Zobaczymy, co nam wybierzecie.
Yes.
Dobra.
Dajcie koniecznie znać w komentarzu, jakie macie odczucia co do potajemnej ceremonii. No dobra, może nie do końca potajemnej, no bo przecież będzie w kinie. A jeżeli lubicie rozdawać lajki, to koniecznie zaobserwujcie OK TV. Mua!
Okay, let's go.
W sumie dziwne by było, gdyby nie opublikowali nagrań z wesela, a nie zrobili tego po to, o właśnie, teraz do tego doszłam, żeby więcej osób przyszło na film. Tak się robi biznesy, moi drodzy.
Też się stęskniłam, wiem, że Wy też, ale powiem Wam szczerze, że potrzebowałam takiego czasu dla siebie i dla mojej rodziny. Przeżywaliśmy najlepsze lato chyba kiedykolwiek, jakie miałam, ponieważ wydarzyło się tak dużo, że jeszcze trochę zajmie mi, zanim Wam będę mogła o wszystkim, wszystkim opowiedzieć. Ale już teraz mogę Wam oficjalnie potwierdzić, zostałam żoną.
Dalej w to nie dowierzam i jest to dla mnie bardzo, bardzo ekscytujące wciąż. Dziękujemy wszystkim naszym przyjaciołom, rodzinie za dochowanie tej tajemnicy i teraz możemy Wam oficjalnie powiedzieć, pokazać wszystko, co chcemy w filmie w kinie 3 października. Mam nadzieję, że będziecie tam razem z nami i będziecie chcieli zobaczyć nie tylko nasze wesele, które tworzy faktycznie jakiś skrawek tego filmu, ale też naszą relację, którą mamy od zawsze publiczną i jak sobie z tym radzić, jakie problemy napotykamy, jako wspólnie para z Karolem, ale też jako rodzina. Także zapraszam Was do kin 3 października. A teraz nie pozostaje nam nic innego, jak dalej cieszyć się sobą do końca tych wakacji i do końca naszego życia. Ja. Magiczne, co?